Dzień dobry, Sebastian Górski, redakcja Komputer Świat. Po chwilowej nieobecności wracamy z naszymi testami. To, co mam, trzymam tutaj w ręku, to jest Nokia Lumia osiemset trzydzieści. Taki smartfonik ze średniej półki, natomiast to jest taka średnia wyższa półka i pokażemy Wam, czy rzeczywiście warto sięgać na tą wyższą półkę, czy też nie.
A dlaczego tak?
Już od dawna telefony z serii Lumia są synonimem wysokiej jakości. Nie inaczej jest w przypadku osiemset trzydzieści. Mamy tu aluminiową ramkę i szkło typu Corning Gorilla Glass trzy. Poszczególne elementy obudowy są doskonale ze sobą spasowane. Dla wielu istotną zaletą może być zdejmowany tylny panel. Łatwo możemy w ten sposób zmienić kolorystykę smartfonu lub wymienić plecki, jeśli po jakimś czasie się porysują. Tutaj zaskoczenia również nie będzie. Jedna z najmocniejszych stron Lumia osiemset trzydzieści to wbudowany aparat PureView z obiektywem Carl Zeiss. Prawdziwy z niego eliminator. Funkcja optycznej stabilizacji obrazu eliminuje poruszenia, a fizyczny przycisk spustu migawki eliminuje konieczność dotykania ekranu. Mnóstwo manualnych ustawień spodoba się bardziej zaawansowanym fotoamatorom. Bezprzewodowe ładowanie telefonów to nadal rzadka cecha, dotychczas rezerwowana wyłącznie dla flagowych modeli. Tym bardziej cieszy jej obecność w telefonie ze średniej półki cenowej. Nokia Lumia osiemset trzydzieści jest zgodna ze standardem bezprzewodowego ładowania akumulatora Qi. W zestawie z telefonem nie ma jednak dedykowanej tej technologii ładowarki, zatem decyzja o jej wykorzystaniu będzie się wiązać z dodatkowym kosztem. Ile potrzebujecie czasu na wyczerpanie dostępnych standardowo szesnastu gigabajtów przestrzeni na dane? Mnie zajmuje to chwilę. I dlatego na wagę złota okazuje się wsparcie dla pojemnych i szybkich kart micro S D X C. Do Lumii osiemset trzydzieści można załadować nośnik o maksymalnej pojemności aż stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Wystarczy tylko kupić taką kartę, zdjąć klapkę i włożyć nasz nowy zakup w odpowiednie miejsce. Prosto, szybko i po sprawie. A teraz trochę magii rodem z Gwiezdnych Wojen. Przesuwamy dłonią nad ekranem i voilà! W magiczny sposób pojawia się ekran podglądu bez potrzeby odblokowania. Po dwukrotnym stuknięciu szerszy zakres informacji. Widoczność i treść powiadomień możemy dostosować do naszych własnych preferencji. Bardzo przydatne rozwiązanie, a przy okazji trochę czynnika wow.
A dlaczego nie?
W Lumii osiemset trzydzieści zastosowano lekko już przestarzały chipset Qualcomm Snapdragon czterysta, wyposażony w cztery rdzenie Cortex A siedem taktowane zegarem jeden przecinek dwa gigaherca oraz układ graficzny Adreno trzysta pięć. O ile system operacyjny działa sprawnie, jak na mobilnego Windowsa przystało, to w takich grach jak chociażby Asphalt osiem Airborne odrobina dodatkowej mocy byłaby naprawdę mile widziana. Tutaj producent zawodzi pod względem dołączonego wyposażenia. W pudełku znajdziemy jedynie przewód U S B i ładowarkę sieciową. Brakuje za to na przykład zestawu słuchawkowego, który dostawaliśmy w starszej edycji z Lumią osiemset dwadzieścia. W tym aspekcie mamy zatem regres, a chyba nikt nie lubi się cofać. Przyzwoity pięciocalowy ekran L C D I P S o rozdzielczości H D ma całkiem szerokie kąty widzenia, dobrą jakość kolorów oraz współczynnik kontrastu w okolicach tysiąc do jednego. Spokojnie wylądowałby w zaletach, gdyby nie rozczarowujący poziom wyświetlanej czerni. Okazuje się ona wyraźnie szara. W tej cenie spodziewaliśmy się jednak czegoś lepszego. Niestety nie zachwyciła nas wydajność wbudowanego akumulatora.
W Lumii osiemset trzydzieści zastosowano ogniwo o pojemności dwa tysiące dwieście miliamperogodzin. Energia szybko topnieje podczas intensywnej pracy, grania i odtwarzania wideo. Mniej eksploatowany smartfon będziemy ładować zwykle co dwa dni. Ostatnią rzeczą, która może nas nieprzyjemnie zaskoczyć w przypadku Lumii osiemset trzydzieści, jest jej cena. Trzeba przyznać, że to dość wysoka kwota, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę nie pierwszej młodości i średniej mocy komponenty. Mamy zatem do czynienia z urządzeniem dla osób bardziej ceniących stylistykę i dobrą jakość wykonywanych zdjęć niż wydajność. I to by było na tyle, jeśli chodzi o nasze krótkie zestawienie za i przeciw Lumii osiemset trzydzieści. Pełną wersję testu tego telefonu w wykonaniu naszego redakcyjnego speca znajdziecie jak zwykle na stronie Komputer Świata. Czekamy na komentarze, opinie, łapki w górę i do zobaczenia.